Cześć wszystkim, słuchajcie, dzisiaj robimy małe porządki w przyczepie. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Przepraszam za bałagan, ale po prostu jest mały miszmasz. Mały Armagedon przeszedł w naszej przyczepie. Zobaczcie, co tu się stało. A tak naprawdę, widzicie, postanowiliśmy wymienić wszystkie obicia tapicerskie. Między innymi te, które się znajdują na deskach. Obicia tapicerskie koloru niebieskiego. Będziemy zmieniać na inny kolor, no i żeby odświeżyć przyczepę. Pościągałem, tutaj też była deska. Później wam pokażę takie przebitki na innej i ze zdjęciami, jak to wyglądało. Bo za szybko zacząłem ściągać. Tutaj też deski wszystkie są pościągane i u góry tego teraz nie widać, bo leżą poduszki. Ale pokażę wam, co po prostu pościągałem. Także zobaczcie, musiałem odbezpieczyć takie nakładki. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, coś takiego. Wyciągamy. Na chyba torksy to jest. O, tak to wygląda. No i co? I tutaj zobaczcie. Jedna śrubka. Druga śrubka i tak po kolei. Za chwilę do was wracam. Już jestem. Mamy to odkręcone. Zobaczcie, wszystko podkręcałem raz, dwa. Jeżeli chodzi o stan tej przyczepy, uważam za dobry. Najważniejsze, że nigdzie nie jest pozalewana, nigdzie woda nie podcieka. A to mnie najbardziej zawsze interesowało. Właśnie tutaj, słuchajcie, wszędzie sucho. Parapety suchutkie. Pod uszczelkami też wszędzie sucho przy oknach. Także jedziemy teraz zawieźć to wszystko do pana tapicera. No i zobaczycie późniejszy końcowy efekt, na jaki kolor się zdecydowaliśmy, bo jeszcze tak naprawdę sami nie wiemy. I się zastanawiamy, czy też nie powymieniać materacy na całkowicie nowe, albo chociażby te obicia.
No i co, na chwilę obecną to wszystko. Przygotowujemy się do kolejnego wyjazdu, dłuższego. Zobaczycie gdzie już wkrótce. Także bądźcie z nami, oglądajcie nas na kanale Wojtusiowe Hobby YouTube. Cześć. Słuchajcie, no chwilę jeszcze. Słuchajcie, jak widzicie, poduchy, siedziska. Także to są te wszystkie części. Że muszę teraz spakować Volvo. Dobra, jeszcze was muszę zabrać. Nie myślałem, że Volvo jest takie pojemne. Zabrałem wszystko. Także jedziemy do pana tapicera to zawieźć. I szczegóły niebawem. Hej. Siema. Najlepsze ujęcia z myślą o was.